Russische Panzer. zwölf Uhr. sechshundert Meter. Panzergranate nachladen. Feuer! Cześć kochani. Zastaliście mnie właśnie w drodze do Mławy. W Mławie czeka na mnie Krzysiek, który ma dosyć ciekawe namiary, jeśli chodzi o tygrysy, które zabiły się tam same. No tak, kochani, bo tygrys, jak wiadomo, zabija się sam. Ale o tym już w Mławie w dzień. Guten Tag, Herr Niedzielski. Haben Sie meinen Tigerpanzer gefunden?
No dzisiaj polatamy, poszukamy po gospodarzach. Jest, są części, leżą być może od Tygrysa, być może od jakiegoś, jakiegoś innego pojazdu, w każdym razie niemieckie.
No to sobie poszukamy dzisiaj w tym deszczu.
Bez wykrywacza.
siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był ostatnim dniem niemieckiej okupacji Mławy, gdyż już osiemnastego stycznia miasto zajęli Rosjanie. Pod otoczoną pierścieniem umocnień Mławy już siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku podeszły siły czterdziestej ósmej Armii i drugiej Armii Uderzeniowej drugiego Frontu Białoruskiego. Na radzieckim szkicu wykonanym w czasie samych walk o Mławę widzimy wyszczególnienie niemieckich oddziałów, które według raportów wywiadu zgromadziły się w mieście. W tym spisie odnotowany został między innymi pięćset siódmy Batalion Czołgów Ciężkich, którego siłę bojową Rosjanie określili na dwadzieścia tygrysów. Dziwi, że w raportach bojowych radzieckich jednostek zaangażowanych w walkach o Mławę nie byłem w stanie znaleźć żadnej wzmianki o zniszczeniu choćby jednego tygrysa. Czyżby tygrysy były tak niezniszczalne, jak odmalowywała je niemiecka propaganda, czy też przyczyna była bardziej prozaiczna? Wyjaśnieniem tej zagadki zajmiemy się w niniejszym odcinku. Daleko jeszcze, Krzysiek?
No, trzy kilometry nam zostało.
Aha. <laughs> Słuchajcie, Krzysiek wiezie mnie w jakieś tajemnicze miejsce. Podobno no, gospodarze coś tam zakitrali w gospodarstwie i można zobaczyć jakieś części od jakichś pojazdów z czasów drugiej wojny światowej. Ja zdejmę tą czapkę, bo nie będę straszył gospodarzy, także już kończymy tą inscenizację. <laughs> I co, do zobaczenia już na miejscu. No dobra, już jesteśmy tutaj w miejscu przeznaczenia. Krzysiek, o co tutaj chodzi?
Chłopaki tutaj na nas czekają, mają szyby Do weryfikacji.
O, szybę. A widzę tą szybę.
Witam, dzień dobry.
Witam. O, jaka szyba.
Spójrzcie sobie na to.
Uuu, patrzcie.
To co No Olaf może jakieś.
Hochgeschwindigkeit fünfzehn Kilometer, czyli maksymalna prędkość, kurczę, jest napisana. Szyba z jakiegoś osobowego samochodu.
Mój tatuś opowiadał mi, że u nas we wsi popsuł się niemiecki samochód. No i mój dziadek pobiegł i po prostu takie coś przywiózł do domu.
W czterdziestym piątym roku.
Albo wcześniej, nie wiem kiedy to było, ale...
<laughs> To trzeba ustalić, z jakiego to jest dokładnie samochodu osobowego.
No.
Każdy we wsi coś miał tego samochodu.
Tak, ale jakie, jakaś osobówka taka i raczej taka cywilnego przeznaczenia pierwotnie.
Tak.
Ale w Niemczech od roku czterdziestego drugiego tak naprawdę już nie było prywatnych samochodów takich, których sobie ludzie używali do jeżdżenia gdzieś. Jeżeli jakaś osoba cywilna mogła mieć samochód, to tylko wtedy, kiedy udowodniła, że ten samochód jest potrzebny dla wysiłku zbrojeniowego Niemiec, nie? I teraz patrzymy, bo coś zauważyłem przy witaniu. A, no nie, no panowie. No tak, typowy niemiecki...
O, to przytrzyma pan dobrze? Razem.
Tak, typowy niemiecki samochód, owszem, może i cywilny, aczkolwiek ten samochód został pomalowany przez wojsko. Zobaczcie, widzicie? Ta farba tutaj to jest typowy niemiecki kamuflaż. Typowy niemiecki kamuflaż z końca wojny. O, widzicie? No piękna sprawa. Ta szyba pochodzi najprawdopodobniej z Opla Olympia, jednego z najpopularniejszych niemieckich samochodów lat trzydziestych dwudziestego wieku, którego nazwa związana była z Igrzyskami Olimpijskimi zorganizowanymi w Berlinie w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym. Do wybuchu wojny Olympia była małym samochodem rodzinnym, jednak od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku armia zarekwirowała niemieckim rodzinom ich samochody i Opel Olympia niebawem stał się jednym z najpopularniejszych pojazdów Wehrmachtu. Ale to nas nie zbliża do tygrysa. Owszem, te <laughs> tygrysy mogły, mogły korzystać z pomocy samochodów osobowych, bo w takim batalionie czołgów ciężkich na pewno dowódcy przynajmniej poruszali się samochodami osobowymi, bo nie wszędzie jeździli tygrysami, a właściwie rzadko kiedy jeździli tygrysami. Ale kurczę, to nas nie przybliża. Coś jeszcze mamy, panowie?
Oczywiście, zapraszamy.
Oczywiście.
dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Wilczym Szańcu świętowano urodziny. pięćdziesięciotrzyletni jubilat został obdarowany prezentem, który wymarzył sobie rok wcześniej. Był to prototyp czołgu ciężkiego, który zgodnie z jego życzeniem uzbrojony został w specjalnie zmodyfikowaną do tego celu armatę przeciwlotniczą kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów oraz w pancerz o grubości dochodzącej na przedzie do dziesięciu centymetrów. Co prawda specjaliści zajmujący się w trzeciej Rzeszy bronią pancerną przebąkiwali, że armata kalibru siedemdziesięciu pięciu milimetrów zupełnie by wystarczyła, a pancerz mógłby być nieco cieńszy, ale któż śmiałby dyskutować z wolą wodza, prawda? Spełnienie życzeń Adolfa, które zostały wyrażone w tonie kategorycznym, spowodowało, że czołg nazwany Tygrysem z planowanych czterdziestu ton utył do prawie sześćdziesięciu, co uczyniło go najcięższym czołgiem na świecie. W inspektoracie wojsk pancernych do końca nie wiedziano, czy się z tego śmiać, czy płakać.
Chodźcie, zobaczcie, bo tutaj jest coś ciekawego.
<laughs> Zobacz. Z dwa centymetry, Krzysiek?
No, ze dwa centymetry ma.
Podnosimy to?
To na wizjery tak jakby były dziury, co?
No i tutaj też z drugiej strony jest symetrycznie, nie? No grube to jest jakaś jasna cholera. No kurczę, ja nie poznaję. O, teraz powiem, że kurczę, że w tym momencie nie będę taki mądry.
Zobacz, palnikiem było cięte, co nie?
Aha.
Bo tutaj jest...
Tak.
Tak myślałem, że mi się to spodoba.
Zostanie upitolone. To co, podnosimy to?
Podnosimy.
To mi dasz O, żeby tu paluszki tylko wsadzić, nie?
A, spokojnie.
A, czekaj, ja może z tamtej strony spróbuję.
O kurczę, zasany.
Ja żebym nie tego, to bym...
Czekaj. Czekaj. Spróbujemy. Idzie, idzie. Spadłem.
Jest.
O, jest. No na pewno, zobacz, to była zewnętrzna strona, nie?
Tak, bo sfazowane tutaj są też śruby.
Patrzcie, farba.
Aha, ale to jakoś wtórnie. To jest wtórna farba. Tu masz oryginalną farbę. Widzisz tą czerwoną minię? To jest oryginalna farba tego.
Mhm.
He. No jak na wizjery, nie?
Mhm.
Symetrycznie rozmieszczone to ma ile tam, kurczę, z około dwóch metrów. No bo nawet nie. Metr siedemdziesiąt, nie? Nie, mniej. Półtora. Półtora na przedzie.
Ale by, było, by była przykręcana?
No zobacz, bo ma tutaj...
No właśnie. No to są wejścia ewidentnie na śruby, nie? Żeby było przykręcane. Powiem szczerze, że nie potrafię tego zidentyfikować. A masz coś jeszcze tutaj?
No oczywiście, idziemy.
Aha. To szukamy. Obdarowany tygrysem, Führer nakazał natychmiast wdrożyć ów pojazd do masowej produkcji, dzięki czemu już późnym latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku owe największe dzikie koty ruszyły na łowy. Premiera tygrysów miała miejsce we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na froncie wschodnim, jakieś siedemdziesiąt kilometrów na południowy wschód od Leningradu. Cztery Panzer sześć z pierwszej kompanii pięćset drugiego Batalionu Czołgów Ciężkich miały wspierać tam natarcie piechoty. Po chwili walki dwa z nich ugrzęzły w błocie na tyle skutecznie, że tylko jednego z nich udało się wydobyć. Drugi natomiast, by nie wpaść w ręce wroga, musiał zostać wysadzony. Rosjanie musieli poczekać do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, by wejść w posiadanie kolejnego zagrzebanego w błocie tygrysa. Wielka masa tego pojazdu czyniła go wyjątkowo podatnym na ugrzęźnięcie niemal w każdym podłożu i co więcej, kiedy już się zakopał, z cudem graniczyło wyholowanie go, gdyż Niemcy nie pomyśleli o zapewnieniu im odpowiednio silnych ciągników ewakuacyjnych, zdolnych wyrwać tygrysa z objęć matki ziemi.
O, Olaf, chodź jeszcze tutaj, to zobaczysz.
Aha, no tak. Widzicie to? Tutaj? Mm. Ja już wiem, od czego to jest, nareszcie, bo tam to kompletnie nie mam pojęcia. Скажите мне, пожалуйста, что это значит распутица?
Nie.
Niemcy też nie wiedzieli. Rasputica to takie rosyjskie określenie na błoto, które nastaje w Rosji zarówno przy przesileniu wiosennym, jak i na jesieni. No i jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Wehrmacht, który odnosił wielkie sukcesy latem czterdziestego pierwszego roku nad Armią Czerwoną, doznał właśnie owej rasputicy. I okazało się, że Niemcy na szybko potrzebują jakiegoś pojazdu, który nie utknie w błocie, który będzie sobie dobrze radził w tym bezkresnym radzieckim błocie, czyli w rasputicy. Za cały projekt odpowiedzialny był Inspektorat Wojsk Pancernych, który szybko wyłonił kandydata. Był nim zaprojektowany przez firmę Steyr Daimler Puch gąsienicowy pojazd nazwany Raupenschlepper Ost, czyli gąsienicowy ciągnik Wschód. W ciągu trwania wojny wyprodukowano około dwudziestu pięciu tysięcy takich ciągników, które służyły Wehrmachtowi ofiarnie aż po sam kres wojny. O, jest! I tutaj mamy nazwę Steyr, czyli tutaj Steyra tych e, R S O było zrobionych koło dwóch tysięcy trzystu, może dwa tysiące pięćset sztuk, nie? Czyli to jest jeden z tych rzadszych R S O, bo ich było dwadzieścia tam trzy, dwadzieścia osiem tysięcy wy-, wykonanych, zbudowanych, nie? Także mamy tutaj, patrzcie, kod jest trzyliterowy, o tutaj.
Mhm.
Czyli taki typowy niemiecki wojskowy pojazd. Oczywiście tutaj jest poprzerabiane, bo tutaj te pręty zostały dospawane już wtórnie do tego koła od R S O.
Tak samo jak tutaj ten
Tak.
Tak, ten
kątownik.
Tak, ale zwolnica jest, nie?
kątownik to jest.
Tutaj mamy na dole zwolnicę oryginalną od R S O. Jakby ktoś się pytał, gdzie jest reszta tego koła napędowego od R S O, to zobaczcie tutaj w stodole. <laughs> Jest też fragment. No więc tak, no to jest na pewno część niemieckiego pojazdu z drugiej wojny światowej, niemieckiego pojazdu wojskowego, co więcej. No ale to nie jest część od Tygrysa. Oczywiście, słuchajcie, bataliony czołgów ciężkich, oprócz samych czołgów ciężkich miały ich kupę pojazdów różnych, głównie transportery opancerzone, ale takie R S O na pewno też służyły na, na przykład jako pojazdy warsztatowe, nie?
Mhm.
Także no kurczę, jest to jakiś ślad, ale no nie przybliża nas do tych Tygrysów spod Mławy. Krzysiek, masz jakieś jakieś pomysły?
Tak, jedziemy dalej.
O, no to jedziemy dalej, słuchajcie, deszcz pada, ale my się nie przejmujemy.
Zbyt duża masa nie była jedynym mankamentem Tygrysa, który z fazy prototypu przeszedł od razu do seryjnej produkcji, z pominięciem jakichkolwiek testów, które siłą rzeczy musiały być prowadzone w ogniu walki. Nie dziwota, że załogi Tygrysów nie darzyły swych czołgów wielkim zaufaniem, gdyż potraktowani zostali jak króliczki doświadczalne. Unteroffizier doktor Franz Wilhelm Lochmann z pięćset trzeciego Batalionu Czołgów Ciężkich wspominał. Cała kompania Tygrysów, licząca czternaście maszyn, została wysłana na front. Kiedy tam przybyliśmy, mieliśmy już dwanaście maszyn. Po pierwszym dniu nasz stan Tygrysów skurczył się do sześciu pojazdów, a po czterech dniach mieliśmy już tylko trzy albo cztery sprawne czołgi. Wszystkie Tygrysy zostały wyłączone z walki z powodu awarii. Brakiem zaufania można tłumaczyć więc incydent, który zdarzył się dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku pod Dżebel Jaffa w Tunezji, gdzie lekko uszkodzony przez brytyjskie Churchille Tygrys o numerze taktycznym sto trzydzieści jeden został opuszczony w panice przez własną załogę, by dostać się w ręce brytyjskie i do dziś cieszyć oko w Tank Museum Bovington.
Zobacz.
O, ale masz kluczyk. No to słuchaj, <laughs> no
trzynaście na siedemnaście.
patrz pan, <laughs> niemiecki zegarmistrz zostawił.
No taki klucz to może być od Tygrysa.
No dobra, jesteśmy tutaj w, w pomieszczeniu takim gospodarczym. I co tutaj masz dla nas?
No taką prądniczkę ciekawą.
Prądniczkę. Tam jest?
Prądniczkę. Tam, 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 właśnie tam trzyma sobie.
Mm.
Się trzeba właśnie.
Ale tu ciemno, zaraz sobie rozjaśnię. To jest to, tak? Ale duża!
Tak, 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 chociaż
O Jezu! O Jezu, jaka wielka. O, co my tu mamy napisane? Tu jest tabliczka znamionowa, widzicie? Krzyśku, jak mam zajęte ręce, możesz potrzeć paluszkiem?
No.
O, a już widzę, patrzcie, Bosch.
Wow.
Boschowska, kurczę, normalnie prądnica. Jest historia, że ona podobno jest z czołgu, tak? No, no może być nawet, <laughs> nawet z Tygrysa to może być. No wiesz, ja tak się na prądnicach nie znam bardzo, ale ta jest bardzo podejrzana, Krzysiek. No nie no, to jest naprawdę genialne.
Mhm.
E, coś jeszcze macie?
Zobaczymy.
Zobaczymy, zaraz pokręcimy się tutaj.
Z biegiem czasu, wypuszczając z taśm produkcyjnych kolejne Tygrysy, starano się likwidować mankamenty poprzedników. Jednak nigdy nie poradzono sobie z podstawową bolączką tego czołgu, czyli z wyjątkowo zawodnym układem jezdnym. Czołg ten posiadał w sumie czterdzieści osiem kół, ustawionych w trzech rzędach, które ciągle ulegały awariom. Ich usuwanie było wyjątkowo czasochłonne, zważywszy, że aby wymienić zepsute koło z ostatniego rzędu, należało najpierw wymontować osiem kół z nim sąsiadujących, co wiązało się z odkręceniem w sumie pięćdziesięciu czterech potężnych śrub. Mechanicy szczerze nienawidzili Tygrysa, który na każdą godzinę spędzoną na polu walki wymagał około dziesięciu godzin przeglądu, bez którego szansa na awarię tych i tak bardzo awaryjnych pojazdów gwałtownie rosła.
Dobra, Krzyśku, to co? Zobaczyliśmy takie rzeczy, no wiesz, nie do końca są od Tygrysa, związane z Niemcami na pewno. Ta prądnica była ciekawa. I co jeszcze teraz jest?
No kawałek blachy jest, także jedziemy, zobaczymy.
Kawałek blachy?
Moim zdaniem coś, na pewno coś grubego.
No dobra. Tutaj?
Tutaj skręcaj, skręcaj.
Ale fajne, ty, ale to nie jest od Tygrysa, ale też niemieckie. To są prefabrykaty takie, wiesz, do budowania na przykład schronów, że wkopali dziurę, potem zakładali to, kurczę, i obsypywali ziemią, nie? To na, na sto procent jest po Niemcach i widać, że było rozbierane. No.
Olaf, spójrz pod nogi teraz.
Zobacz. O kurde, chromonikilina. Co to jest? Ty, ale jakie to jest grube.
To jest grube, także.
Ojej. No nie sięgam palcem.
I to może być tygrysowe.
No trzy centymetry więcej.
I tutaj, patrz, jest jakaś gruć jakby.
I tu zobacz, spawy tak samo.
O, o kurczę.
Uuuu.
Ale mega. <laughs>
Krzysiek, coś tu zostawiłeś na, na, na deser, co?
Tak jest.
Tu jest to samo.
To trzeba to odsłonić.
O, patrzcie, tu jest jakieś wycięcie. Nie wiem, co to jest, czy to...
O, o.
Też widać.
I też zobacz, wszystko spawane.
Mhm. Jest fajnie widać.
Szpilka to raczej to nie jest coś za grube, co nie? No. Jakiś przebije.
Ale to, kurczę, to tutaj to jest po
To jest tak.
To to jest, bo tu też jest kawałek, tu dalej idzie to.
prostu...
Zobacz, jest spa.
Odsłonimy to, zobaczymy, co nie?
Mhm. O, tutaj czuć ile to ma grubości, bo sobie
Idę po szpadel, bo to jest bardzo duże. Słuchajcie, to jest na pewno jakaś część od czołgu. No i może właśnie od tego tygrysa, którego tak szukam tutaj.
miedzi. O, to się nawet rusza.
Czekajcie.
A gdybyś... No, jest kawałek.
Uhuhuhuhuhu.
Fajnie. Cięte ładnie.
Pocięte to jest, tak.
Pocięte było, nie?
Jest normalnie pocięte tutaj.
A tutaj jakby to podpórka jakaś, czy może ściana jakaś grodziowa tutaj była w tym, co? Czy?
No raczej ściana grodziowa i przecięte palnikami, nie?
Tak.
Wszystko widać wyraźnie.
Chcesz to wyczyścić całkiem? Olaf, zobacz, tu jest kawałek takiego rewizji takiej. Widzisz?
Aha. I zobacz, tutaj jest rewizja rzeczywiście. Tak jak mówi Krzysiek.
Ciekawe, czy śruby się odkręcą, co nie?
No one powinny się odkręcić. Ribę, porządne śruby niemieckie.
Tak.
I tutaj mamy grudź. Tu są grodzie na pewno. Tu jest druga, o. Tylko w którym miejscu tygrysa to było, nie? Kurczę, teraz by trzeba było to obczaić, bo ja tu wierzę w to, że to jest od tygrysa.
To miało jakieś znaczenie, ale to jest dziwnie, bo to jest przyspawane i coś tu było.
No ale tu też przyspawane i tu dziura jest, tak jakby może tam z gwintem, prawda?
Mhm. Coś przykręcone, no.
Tak.
I coś było przykręcane.
Mhm.
Ale pocięte na chama, patrzcie.
O, tutaj coś też jest.
To wiesz co, może kurde to jest podłogi jakieś.
No jest rewizja jak na podłodze, nie?
No.
Ale to jest tygrys, słuchaj, bo to jest taka wielka rewizja, że... No bo tyle było na podłodze, trzy centymetry.
O kurczę.
Ale tutaj zobacz, tu było palnikiem cięte, ale tutaj już jest, tu już jest...
Tak, tutaj wchodziło na jaskółczy ogon
Tak.
Mhm.
i to są resztki spawu jeszcze, nie? W tym miejscu.
Tak, czyli to pękło. Jakieś
Tak.
Wysadzone?
wsadzone pewnie było.
Czyli to jest gdzieś z podłogi tygrysa i to jest rzeczywiście tak jak mówiłeś, Krzychu, to jest, to jest płyta, płyta grodziowa jakaś.
Tak.
Jakaś grudź była, tylko który przedział, nie? No, no ja powoli zaczynam wierzyć, że to jest tygrysa. Tutaj grubość, zobaczcie, no około trzech centymetrów, czyli tyle tygrys miał dokładnie na podłodze.
Mhm.
No,
No i dlatego tutaj to jest to od tej grodzi. O, tutaj też jest tak jakby pęknięty, ale to
tak.
Wiesz co, już myślałem, że to może parapet jest, ale to nie jest parapet, co nie?
To nie jest parapet od tygrysa.
To nie jest parapet, który na, na, nad gąsienicami szedł.
Nie.
To musi być z podłogi, bo mówię, przez to rewizję, prawda?
Tak. No to mamy wreszcie jakąś część od tygrysa. <laughs> Krzysiek, i co? Tu jest zaraz obok rzeczka, prawda?
Tak.
I mamy nasz mostek, od którego nasza przygoda z tygrysami się tutaj zaczęła.
Tak. Troszeczkę rzeczy wyciągnęliśmy już stamtąd. Myślę, że jeszcze tam reszta tego tygrysa została w samym tym mostku.
Są takie historie.
Tak. Poznałem takiego pana i twierdzi, że jego dziadek był leśniczym tutaj w wojnę i że ten tygrys został w, tej, w, tym, moście, w tym mostku.
Został w mostku?
Taka jest historia.
To co, idziemy sprawdzić pod mostek?
pewnie.
Kolejnym mankamentem tygrysa, który wynikał z jego wielkiej masy, było gigantyczne zużycie paliwa. Do przejechania stu kilometrów Tygrys potrzebował około pięciuset litrów benzyny, co zważywszy na problemy z zaopatrzeniem w paliwo w armii niemieckiej pod koniec wojny, było bardzo częstą przyczyną porzucania pozbawionych wachy kolosów przez własne załogi.
Uuu, ho, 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 ho.
O, ale się porobiło.
Co, puszczają wodę?
Czysto. A nie, czysto pewnie, wiesz, to rzekę i nic nie zobaczymy.
No ale może na macanta, co?
Zakładamy wodę, wskakujemy.
No jak tu już jestem, to kurczę, sprawdźmy. Ty coś tu jest, Krzysiek.
Tak, ale grube, co nie?
Słuchajcie, chyba coś w tej historii, którą Krzysiek opowiadał, jest prawdą. Słuchajcie, tu coś jest. Jest jakaś płyta jakby stalowa, ja tu tylko czuję ręką. Nic nie widać, prawda? A trzeba będzie tutaj przyjść, jak, słuchajcie, będzie niższa woda, nie będzie takiego zmącenia. Także co, wychodzimy spod mostu i żegnamy się na dzisiaj, ale naprawdę, serio wam mówię, tu coś jest. No, no jest, rzeczywiście. Jak udowodniłem, w okolicach Mławy ginęły tygrysy, choć Armia Czerwona w tej kwestii milczy. Owe milczenie nie jest spowodowane przesadną skromnością Rosjan, a faktem, że nie dane im było zniszczyć żadnego tygrysa w walce, gdyż te potężne pojazdy z pięćset siódmego Batalionu Czołgów Ciężkich, nim siedemnastego stycznia przybyły do Mławy, miały już za sobą trzy dni ciężkich walk nad Odrą, podczas których pozbawione były szansy na niezbędne przeglądy. Zaczynało im też brakować paliwa. Te walki odwrotowe, do których tygrysy, będące czołgami przełamania się nie nadawały, doprowadziły do sytuacji, w której utopione w rzekach, zepsute lub pozbawione benzyny czołgi porzucane były przez własne załogi, nie dając tym samym satysfakcji wrogowi, by mógł je osobiście zniszczyć. Tygrysy pod Mławą zabijały się same. No dobra, wracamy spod mostku. Słuchajcie, naprawdę tam coś jest. <laughs> My nie ściemniamy. Jak chcecie, przyjedźcie tutaj i pomacajcie, tak samo jak my. <laughs> Może będzie niższa woda. I co, dziękuję Krzychu za tą wspaniałą przygodę.
No ja tobie też dziękuję, także super dzień, super fanty, można powiedzieć.
No, no oglądaliśmy się czegoś, czegoś się dowiedzieliście o tygrysach, o tym, jak zabijały się same tutaj pod Mławą.
Tak.
I co?
Do zobaczenia.